Od jakiegoś czasu górnicy, górnictwo i Śląsk są opluwani i szkalowani przez polityków partii rządzącej. Przoduje w tym minister Pełczyńska-Nałęcz, mała, obrzydliwa kłamczucha. Powiedziała, że górnicy zarabiają co miesiąc 13 tysięcy złotych, to jest ich wynagrodzenie, a oprócz tego mają trzynastki, czternastki, barbórki, nagrody, premie, benefity różnego rodzaju. Bóg wie, ile tych pieniędzy dostają co miesiąc. Otóż to jest nieprawda. Całe wynagrodzenie górników to jest 13 tysięcy złotych brutto. Taka jest dzisiaj średnia w górnictwie i ani grosza więcej. Pani Pełczyńska-Nałęcz z całą świadomością kłamie, aby napuścić społeczeństwo na górników, że oni mają jakieś szczególne przywileje. To jej oczywiście nie wystarczyło. W drugiej swojej wypowiedzi powiedziała, że do każdego górnika dopłacamy 100 tysięcy złotych. To też jest obrzydliwe kłamstwo. Górnicy i górnictwo płacą podatki tak jak wszyscy normalni ludzie w Polsce. To, co odprowadzamy do budżetu, to kwota około 10 miliardów złotych. Podatek od wynagrodzeń PIT, podatek VAT, ZUS, to wszystko przez branżę jest płacone. Otrzymujemy część z tego po to, żeby likwidować nasze miejsca pracy. Tak postanowił rząd, a nie my. Płacicie za to, że likwidujemy całą branżę górniczą. Płacicie za to, że schodzimy z produkcji. Dzisiaj osiągnęliśmy już poziom, który powinniśmy osiągnąć dopiero w roku 2035. Płacicie za to, że nie chcecie odbierać naszego węgla, bo stawiacie drogą energetykę opartą o odnawialne źródła energii. Pełczyńska-Nałęcz ma swoich pomocników, a raczej to ona pomaga tym, którzy na temat górnictwa i energetyki kłamią notorycznie od wielu lat. Ciągle słyszymy od tych notorycznych kłamców Tuska, Kaczyńskiego, Morawieckiego, ich pomocników Kosiniaka-Kamysza, Czarzastego, właśnie Pełczyńskiej-Nałęcz, Motyki, Hennig-Kloski, że energia z górnictwa jest najdroższa, że najtańsza jest energia z wiatru i fotowoltaiki. No to spójrzmy na fakty. 1 megawattogodzina wyprodukowana z węgla brunatnego 320 zł. 1 megawattogodzina wyprodukowana z węgla kamiennego 380 zł. 1 megawattogodzina wyprodukowana z fotowoltaiki 400 zł. Ta sama ilość energii wyprodukowana z farm wiatrowych na lądzie 480 zł. Z offshore'ów 512 zł.
To są oficjalne dane pochodzące ze spółek, które zajmują się produkcją i dystrybucją energii lub od samego rządu. Oczywiście do tych kwot należy jeszcze doliczyć to, co służy utrzymywaniu systemu. Wtedy megawatogodzina z fotowoltaiki będzie kosztować 700 zł, z farm wiatrowych na lądzie 800 zł, a z offshore'ów być może nawet 1000 zł. Po co nas okłamują ludzie, którzy powinni dbać o nasz interes? Ponieważ dawno już sprzedali nasz kraj. Obiecali nam na Śląsku nowe technologie. Obiecali nam inwestycje. Obiecali nam nowe miejsca pracy. Nic z tych rzeczy nie dotrzymali. Nie dali nam tego, bo nie mieliby czego rozkraść, na przykład z KPO. Dlatego musimy protestować. Dlatego nie ustaniemy w swojej walce o to, żeby umowa społeczna była dotrzymana, a pomoc publiczna dla kopalń była przez Unię Europejską notyfikowana. Jeżeli nie pozwalacie nam na to, żebyśmy pomagali w likwidacji górnictwa, to pozwólcie nam fedrować i pozwólcie nam zorganizować naszą energetykę według takich praw i interesów, jakie służą naszemu krajowi. A to jest energetyka konwencjonalna, oparta o węgiel kamienny i brunatny, energetyka oparta o atom i uzupełniana przez odnawialne źródła energii, ale nie inaczej.